Część 124 i 65 w tym roku. Tchórzostwo i odpowiedzialność. Można by spontanicznie pomyśleć, że przeciwieństwem tchórzostwa jest odwaga. Jednak odwaga polega na zrobieniu czegoś pomimo obecnego strachu. Odwaga to zrobienie czegoś związanego ze strachem, ale równocześnie zignorowanie strachu. Strach jest zawsze sygnałem ostrzegawczym przed niebezpieczeństwem. Kiedy się boimy, nasze czujniki ostrzegają nas przed czymś, co nam zagraża. Jest taki strach, że wstrzymujemy oddech, że powoduje on szybkie bicie serca, drżenie całego ciała, a nawet omdlenie, a u niektórych nawet jakiś atak serca. Traumatycznie zakodowane doświadczenia można opisać jako zakodowaną bezsilność. Stan strachu sparaliżował cię tak bardzo, że byłaś czy byłeś zupełnie bezsilny. Nie mogłaś już nic z tym zrobić, nawet nie mogłaś czy nie mogłeś uciec. Przeżytą bezsilność połączoną ze strachem nazywamy traumą. Nie chcę znowu przeżywać takiej samej traumy, nie chcesz przeżywać takiego samego <clears throat> fenomenu. Tchórzostwo jest źle widziane w społeczeństwie. Jest wyrazem słabości. Osobiście podchodzę nieco inaczej do tego tematu, bo tchórzostwo to nic innego jak strach, a strach jest zawsze obiektywnie albo subiektywnie uzasadniony. Tylko głupi ludzie się nie boją. Kiedy widzę liczne krzyże na poboczach dróg, pozostałości po tych, którzy się nie bali rżnąć bez głowy na motocyklu, to jest właśnie potwierdzeniem takiej głupoty.
Jak radzić sobie ze strachem, który można określić jako tchórzostwo, gdy trzeba na przykład podjąć decyzję, a się jej nie podejmuje? W przeciwnym razie dusimy się, jeśli nie będziemy działać z racji tchórzostwa. Tchórzostwo nie jest rozwiązaniem, ponieważ problem wymagający rozwiązania jest po prostu odkładany na później, ale nie bez konsekwencji. Jeśli kogoś boli ząb, a mimo tego nie idzie do dentysty, bo jest tchórzem, to ból zęba nie ustępuje, ale staje się coraz bardziej dotkliwy, a szkody stają się jeszcze bardziej, jeszcze bardziej dotkliwsze czy jeszcze większe. Tchórzostwo może stać się sposobem na życie. Podstawowym problemem, który dominuje całe życie, jest właśnie to tchórzliwe nastawienie i znacząco determinuje bieg życia w negatywnym tego słowa znaczeniu. Tchórzostwo ma ogromną moc twórczą. Znam osobę, która zawsze była tchórzem i radziła sobie z tym nie za bardzo. Dlatego tchórzostwo zdeterminowało jej całe życie. Już jako dziesięcioletni chłopiec brał udział w takich chłopięcych walkach z rywalizującymi grupami dzieci w tym wieku, chłopców w tym wieku, a kiedy dochodziło do bójki z innym jakimś takim, nazwijmy to gangiem, rzucił ów tchórz, ten dziesięcioletni chłopiec, kamieniem i uderzył przywódcę drugiego tak zwanego gangu dziecięcego w plecy. Nie zranił go wprawdzie, ale było to dla niego tak bolesne, że przywódca rozzłościł się i poprosił wrogi gang, aby przedstawił mu miotacza kamieniem jako przeciwnika, aby stoczyć z nim walkę 1 do 1. Mały miotacz kamienia jednak ukrył się za pozostałymi, bo był tchórzem i inny odważny wojownik podjął walkę na jego miejscu. Ten dzielny wojownik z tamtych czasów jest obecnie <clears throat> zastępcą bodajże burmistrza mojego rodzinnego miasta, o ile nim jeszcze jest. Może jego odwaga zaprowadziła go aż tak daleko. Przypuszczam, że tak było.
Ale faktem było, że tchórzostwo było już wtedy u tego 10-letniego chłopca widoczne. Wynikało to z faktu, że tchórzliwy chłopiec został nie tylko raz dotkliwie pobity przez ojca. Ojciec sam był niezadowolony z własnego życia i wyładowywał frustrację na chłopcu, bijąc go albo nieproporcjonalnie mocno, albo nieproporcjonalnie długo. Swoim zachowaniem złamał wolę, a przede wszystkim pewność siebie u tego chłopca i wychował go po prostu na tchórza, który później nigdy nie chciał nikogo urazić, bo bał się wybuchów złości u innych ludzi. Strach przed innymi pozostał z nim na zawsze. To była zakodowana bezsilność, to była owa trauma. Nie śmiał konfrontacji, zawsze zgadzał się na wszystko i za szybko, pozwalał innym narzucać mu ich zdanie, ulegał wpływom innym, bo bał się po prostu protestować. Stał się totalnym oportunistą. Można podążać za innymi, spełniać ich życzenia także z innych powodów, na przykład aby być lubianym. W jego przypadku było to jednak tchórzostwo, czyli strach przed jakikolwiek nieprzyjemnościami. W szkole był także wielkim oportunistą, stroniących on konfliktów z innymi, zawsze w obawie przed pobiciem przez kogoś silniejszego czy wyższego od niego, dlatego zawsze był skłonny do kompromisów, aby uniknąć jakichkolwiek aktów przemocy. Jednakże od czasu do czasu irytowało go to i buntował się przeciwko własnej oportunistycznej postawie. Jednak w najważniejszych momentach, kiedy dokręcano życiowe śruby regulacyjne, dominowała u niego uległość. Kiedy stawał przed jakimiś życiowymi decyzjami, podejmował błędne decyzje, kierując się oczekiwaniami innych ludzi lub własnymi, które wynikały z jego tchórzostwa, a nie z jakichś ugruntowanych przekonań. W taki sposób wybrał studia. Później zdecydował się na związek, bo czuł się do niego zmuszony z zewnątrz przez własny oportunizm, nawet jeśli obydwoje partnerzy nie byli przekonani o sensowności tego związku. Poddał się otoczeniu i własnemu tchórzostwu. W późniejszym życiu zawodowym pozostał poniżej swoich możliwości, ponieważ tchórzostwo nie pozwoliło mu na odważenie się na więcej.
Zawsze był oportunistą w stosunku do swoich przełożonych. Wykonywał wszystko, nawet największe bzdury. Skarżył się, ale nie w obecności rozkazodawców. Obudził się dopiero pod koniec kariery zawodowej. Zaczął nagle chodzić własną drogą, także prywatnie, i stał się hamulcem bez sensu i marnowania zasobów, przede wszystkim na swoim stanowisku zawodowym. Stawał się coraz bardziej niechętny w stosunku do powierzchownych opinii. Groziły mu także konsekwencje w miejscu pracy za brak spolegliwości. Nie obawiał się jednak za bardzo tych konsekwencji, przyjął je i jego tchórzostwo zaczęło słabnąć. I tu dochodzimy do przeciwieństwa tchórzostwa, do przeciwieństwa tchórzostwa. Niekoniecznie jest to odwaga, jak myślą niektórzy, ale raczej odpowiedzialność. Odpowiedzialność wiąże się z refleksją, z ukierunkowaniem na cel. Kiedy już coś powiesz lub zrobisz, masz siłę albo chcesz ją mieć lub wolę, aby się tego trzymać. Jeśli coś obiecujesz, dotrzymujesz tego, nawet jeśli później będzie to wymagało wysiłku i ewentualnie jakichś niedogodności. Kiedy odpowiedzialność, pytanie teraz, kiedy odpowiedzialność ma coś wspólnego z tchórzostwem? Jeśli przejmiesz konsekwencje nawet za własne błędy i nadal pozostaniesz wierny podjętemu zaangażowaniu i przekonaniu, że musisz wziąć odpowiedzialność za swoje błędy, za decyzje, o których nikt nie miał wiedzieć, przejmujesz odpowiedzialność. I to ma coś wspólnego właśnie z tchórzostwem, bo tego się właśnie robić nie za bardzo chce, właśnie ze względu na strach. Lub gdy obstajesz przy swoich przekonaniach, pomimo związanej z tym obawy przed konsekwencjami. Nawet jeśli mogą być one bardzo nieprzyjemne. Odpowiedzialność to coś więcej niż tylko odwaga, ponieważ odpowiedzialność to szlachetna postawa. Ma to coś wspólnego z uczciwością, ale i z honorem. Ze względów honoru dotrzymujesz słowa, ale też akceptujesz konsekwencje własnych błędów, bo chcesz potem spojrzeć w lustro. Nie chodzi tu już o czyny moralnie naganne, jak odcięcie komuś honoru czy inne. To już dawno przerabialiśmy. Chodzi o rzeczy szlachetne, o wysokich wibracjach, o harmonię z duszą. Nie jest jednak tak, że wszelkiego strachu przed konsekwencjami można się po prostu pozbyć, bo się jest odważnym.
Strach pozostaje, podobnie jak ból, jaki mogą przynieść konsekwencje. Niemniej jednak znosisz ów ból, ponieważ wziąłeś na siebie odpowiedzialność. Ponieważ dotrzymujesz słowa, nie poddajesz się, gdy przychodzą różne impulsy z zewnątrz, które cię przerażają, chcą cię zmiękczyć i sprawić, że się poddasz i zdradzisz samego siebie. Mówisz prawdę bez względu na to, jak bardzo ona jest nieprzyjemna, niedogodna dla innych i dla ciebie, a następnie czekasz, jakie będzie to miało konsekwencje. Głównie nieprzyjemne, ale w końcu jesteś wolny i zadowolony, że postąpiłeś zgodnie ze swoją duszą, kiedy powiedziałeś prawdę. Nie musisz kłamać ze strachu, bo i tak większość ludzi kłamie chyba ze strachu. Wszystko i tak wyjdzie. Zawsze mówienie prawdy oznacza, że po drodze tracisz ludzi, ale zyskujesz jasność i nowe ścieżki, którymi powinieneś już dawno podążać. Musisz odważnie stawić czoła krytykantom, którzy nie są z ciebie zadowoleni, ponieważ ich zdaniem ich rozczarowałeś. Nie ze strachu, nie z większą chęcią usprawiedliwiania się, nie z jakąkolwiek relatywizacją własnego zachowania. Nawet relatywizacja byłaby kłamstwem. Ale prawdą bez względu na to, czy jest przyjemna, czy też nie. Możesz stracić tych ludzi i bez wątpienia będzie to bardzo bolesne. Ale byłeś uczciwy i przyznałeś się do własnych błędów. Nie ukrywałeś ich, ale zaakceptowałeś niezadowolenie innych z powodu własnych błędów. A to dlatego je popełniłeś, bo byłeś wtedy tym, kim w tym momencie byłeś. Nikim lepszym. Nie byłeś mądrzejszy, nie byłeś tak mądry jak dzisiaj. Nie mogłeś wtedy zrobić nic innego, dlatego popełniłeś te błędy, nawet jeśli przyniosło one później konsekwencje. W każdym wypadku nie powinieneś siebie za to osądzać, za to siebie winić. I tak też powinieneś postrzegać innych. Nie oceniaj ich za błędy, ale zobacz, że wtedy, gdy te błędy popełnili, nie mogli zrobić nic innego, bo nie mieli tej wiedzy czy dalekowzroczności, bo brakowało im tak, jak i tobie, do możliwości innego myślenia i innego postępowania.
W takich momentach istnieje możliwość uznania tchórzostwa za podstawową postawę, za podstawowy problem i ostatecznie przezwyciężenie go. Jeśli to zrobisz, wyeliminujesz destruktywne podejście i staniesz się inną osobą, odpowiedzialną, niezależną i odważną. Ilekroć rozpoznaje się w życiu i przezwycięża podstawową destruktywną postawę, pojawia się coś przeciwnego. Całkowicie trwałe przeciwieństwo i pożądane zachowanie. I to na zawsze. Wtedy śmiało można powiedzieć, że nie jestem już tą samą osobą, którą byłam wtedy. Przepraszam dzisiaj za moje tamtejsze czyny tego człowieka, którym już dzisiaj nie jestem. Jeśli moje zachowanie wyrządziło wtedy jakąkolwiek szkodę, którą można jeszcze dzisiaj naprawić, to jestem gotowy to zrobić, aby wyeliminować niesprawiedliwość i brak energetycznej równowagi. Trzeba dodać jeszcze jedno spirytualne spojrzenie na to wszystko. Niebo w specyficzny sposób towarzyszy temu rozwojowi. Stwarza możliwości rozwiązania źródłowego problemu. Mam wrażenie, że zawsze chodzi w tych planach nieba o rozwiązanie tych problemów źródłowych, które wszystko inne dominują. Zastanawiasz się wtedy, dlaczego wpadasz na przykład w jakąś pułapkę, która ujawnia twój podstawowy problem. Sekret, jakiś sekret, nieprzyjemny sekret zostaje ujawniony. Każdemu staje się znane coś nieprzyjemnego z twojego życia, co chciałeś zachować tylko dla siebie, ukryć przed światem. Ale to nie był przypadek. Niebo inicjuje to bardzo skrupulatnie, wszystko przygotowuje, a gdy napięcie nie jest już do zniesienia, bo konflikt narósł do takiego stopnia, że nie da się go już znieść i zaczyna się przez to cierpieć fizycznie, wtedy niebo naprawdę interweniuje. Trzeba się z tym liczyć. To nie jest tak, że jesteś później zaskoczony, gdy wychodzi coś na jaw, co wymagało już dawno rozwiązania. Nie popełniłeś żadnego błędu, nawet jeśli ci się wydaje, że popełniłeś jakiś błąd.
Był ów domniemany błąd tak, a nie inaczej uwzględniony w twoim planie. Do tej pory miałem osobiście wątpliwości, czy niebo naprawdę interweniuje w nasze losy, niczym ów wielki zegarmistrz, który wprawdzie ten zegarek <clears throat> wdrożył w życie, ale już się nie interesuje jego funkcjonowaniem. Czyli miałem wątpliwości co do tego, czy niebo naprawdę interweniuje w nasze losy, gdy należy podjąć działania, się go nie podejmuje. Tak, ingeruje w duchu wielkiego planu. Trzeba się z tym liczyć. Leży to jednak w interesie wszystkich, których to dotyczy. Bo jak polski kaznodzieja teraz w Boże Narodzenie u misjonarzy werbistów powiedział, Bóg jest Bogiem nieoczekiwanego. Bóg jest Bogiem nieoczekiwanego. Tam, gdzie zniknęła wszelka ludzka nadzieja, On nadal jest w tym momencie. I gdy trzeba, cierpi razem z tobą. Gdy wydaje ci się, że jesteś tylko sam z twoim cierpieniem. Cierpi z tobą i reaguje na twoje cierpienie, jeśli go wołasz, czyniąc tego nieoczekiwanie najlepsze.